Widzowie, moi drodzy, wyszło bardzo ciekawe S B C, którego no nie odmówię sobie, poprawię mikrofon, przetestować. Podwójne ulepszenie siedemdziesiąt siedem plus. Wymagania no dość spore, ale wiecie, to dopiero gra się zaczęła, tak? Niech wyżebrają chociaż te rzadkie karty od nas. Trochę zrobiłem i no co, no testing, testing S B C K, mam jeszcze paczki fajne, bo mam do odebrania dwa razy osiem cztery plus i nie tylko, nie będę się sprzedawał z wszystkiego co mam. Także daj łapkę w górę, ja tu wejdę w sklep pokazać, trochę tego jest. Najgorsze jest to, że nie pokazuję w ogóle ile jest paczek już w sklepie, to powinni akurat dodać, ale łapkę w górę daj, subskrypcję, żeby nie przegapić filmów i... I jedziemy. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, polecam. I przy okazji jeszcze na szybko, jeżeli chodzi o ruchy handlowe, to za bardzo nic się nie zmieniło. To co kupiłem, to sobie czeka. Nie, nie pamiętam, czy pokazywałem tego Olise, co dokupiłem. I to wszystko będę sobie sprzedawał w środę przed wieczorem. Najwyżej odkupię sobie na nagrodach za rywalcy jeszcze, żeby raz tym flipnąć, tak jak mówiłem. I, i taki jest plan. No trzydzieści cztery mi tysiące zostały, za dużo nie handluję. Czasem coś sobie skubnę jakimś drobnym, więc... Więc no. Jeszcze tylko tak taktycznie, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Jak chcesz mieć info handlowe, kogo kupić? Nazwisko dokładne, stary. Kogo kupić, kiedy, za ile? Kiedy go sprzedać, żeby zarobić, to wpadasz na grupę handlową, fajnie, że mam do dwa duplikaty tu. Wpadasz na grupę handlową poprzez patrona, masz link w opisie i za trzydzieści dziewięć ziko masz takie info, które ci się w jeden dzień nawet potrafi zwrócić. Więc ja polecam, a my wracamy do paczek. S P O Niemiec, to nie, no stary, bez walkoutu to nikogo nie będzie. Fajnie by było tutaj dostać jakiegoś, ty, kojarzę te włosy, to nie będzie ten? Eze? Ereberechi Eze? Jak trafiłem? No nie. Mistrz otwierania już jestem. Ale jakiegoś fajnego obrońcę bym tutaj chciał dostać, bo... No brakuje mi. Brakuje mi kogoś za tego Akę ewidentnie. Udogie jest petarda. Ping-pong może zostać. Jeszcze jeden mecz mi w kwalifikacjach został do wygrania. To sobie dzisiaj go, mam nadzieję, wygramy. Ogólnie dobrze mi idzie. Mniej więcej poznałem schematy, więc jest w porządku. Kogoś za tego Akę i ewentualnie za tego Taha. Też mogę go wymienić. Też jestem skłonny go wymienić. Ciekawe, a to babka jest, myślałem, że to Mitoma. <laughs> Walkout jakiś. Nicht. Napadzior. Kanada. Jonathan. Dwa duplikaty. Ciekawe, czy mam jakiś wymienny, bo trochę kart ogólnie kupiłem, bo nie miałem tyle, żeby to zrobić. O, wymienny. I zapomniałem ostatnio o pytanku od widza, tak mi się teraz przypomniało. Więc jak coś, jak coś, jak coś. Widz zadaje pytanie w komentarzu. O, są Maksimę. E, fajny, fajny trafik. Zadajecie pytanie w komentarzu. Pytanie z największą ilością łapek jest na odcinku. Warunek jest jeszcze taki, że ma więcej niż, nie wiem, dwa lajki i nie możecie powtarzać. Więc pytanie od widza poprzednie brzmiało następująco. Jaki jest ulubiony klub z Ekstraklasy i jaka jest tego historia?
Yy, powiem tak, nie mam ulubionego klubu, nie oglądam tego, nie jestem masochistą, ale taki jeden z tych bardziej, co lubię, to powiedzmy, że Śląsk, mogę tak powiedzieć. Mieszkam blisko Wrocławia, mieszkałem we Wrocławiu też, to, to niech już będzie ten Śląsk, bez historii. No dawaj coś, walkout, chociaż jeden z tych rozbudów, cokolwiek przydatnego, precel to będzie. Miliard procent precel Kimpembe, który już jest nic, no zobacz. Zobacz, jaki znawca. Ostatnia mi zo- o, o, ostatnia mi została i jest karta z Ligi Mistrzów. No ale to jest stary Andre. Czemu najgorszego dało? Dlaczego? Dlaczego? To jest jeszcze podgląd. Tu też możesz dać tego najgorszego, to se kupię. Aha, pozdro. Może chociaż cień? No nie, no to się nie zwróci, stary. W ogóle fajnie, nie? Gra ledwo wyszła. Już mamy paki za sto pięćdziesiąt, za sto siedemdziesiąt, za osiemdziesiąt. No. Za tydzień to już będą za pół miliona pewnie. Z jednego meczu mnie wywaliło w tych kwalifikacjach. Ogólnie to bym wygrał chyba trzy, więc <laughs> nie będzie już najlepszych paczek za te kwali. Ale nie wiem w sumie, czekaj, co tam trzeba było na te cztery winy, bo czy jest sens to dobijać w ogóle? A, bo to ranga trzecia, dobra, pokaż. Złota paczka rzadkich kart i mała piłkarska Prime, a tutaj... Eee, chociaż... Kurde, no chyba warto. Tylko no jest jeden warunek, nie? Ja to muszę wygrać, tak? Nikt nie powiedział, że z bomby będzie mecz wygrany, mimo że ostatnio dobrze idzie. Musimy sobie zobaczyć skład, bo grałem dzisiaj na ziomka, który miał Mekambe w składzie i ten Mekambe to jest chory psychicznie. Nie, nie wiem, powalona karta totalnie, ale na szczęście go zatrzymałem i wygrałem pięć do dwóch. I oczywiście jak coś Parejo nadal w pierwszym składzie, stary, ten Parejo, to on daje takie pasy, że głowa mała. No teraz akurat dałem złego ja, to, to nie jest wina Daniela. Ale, ale i tak mamy piłkę. Trzeba, trzeba klepać tą piłkę. Troszkę trzeba popodawać, zauważyłem, bo to bardzo dobrze działa. Tylko jak będę dużo gadał, to zaraz troszeczkę krzywo mogę podać do środka. Alvarez, fake shot i ładujemy. Poznał schematy, widzisz? Za darmo masz to na kanale, zasubskrybuj. Na rożne też mam schemacik, jak będzie rożny, to pokażę. W sensie no schemacik. No, czy, czy nazwać to można schematem w sumie? Jeżeli chodzi o grę w obronie, stary, to nie możesz wyjść, nie możesz zrobić dziury w obronie, bo no, może być gigalipa. Wszystko, byleby dziury w obronie nie zrobić. Po kolei wracasz się albo napastnikiem, albo pomocnikiem, no i w ostateczności już obrońcą. No ja się czuję mocny w graniu w obronie, więc ja się na tego ping-ponga, czy tam na jakiegoś Akę czy Tacha dosyć szybko przełączam, ale... Oj, ale teraz dałem dupy z tym sprintem. No i właśnie, jeszcze nie trzymajcie sprintu cały czas. Tutaj no, sprint jest w tej grze, w tym E F C mam wrażenie, aż tak niepotrzebny. I <laughs> zobacz, jakie Parejo daje ciastko. No i wcisnąłem sprint, bo się zagadałem i zobacz, jak się skończyło.
Ale kleją! Ale kleją te nowe Power Keeper! Ale da, Parejo bramka pierwsza! <laughs> Tak się gra w tą grę! piętnasta minuta, już mu dwie dałem. Oj tak, Kiezowski. Lubię tego trika strasznie robić. Łatwo jest wyprowadzić nim przeciwnika w pole. Teraz wbiłem ze sprintem sobie, bo no widziałem dziurkę, więc na luziku. Tu się pokręciłem. No i nie mam bramki, ale było blisko. Ale dał za plecy. No to wychodzę bramkarzem. I chłop się hmm, zesrał pod siebie. Kurde, ciężko mi tu się robi sztuczki jakiekolwiek ciekawe. No, tym Parejo no za bardzo nie porobię, ale jak na razie <laughs> jak na razie to ja sobie idę z R jeden i ładuję na zielonym, kurde. Jakby ktoś pytał o moje marzenie w E A F C dwadzieścia pięć, to jest to Parejo pięć na pięć z tricksterem, powershotami i finesami. Jeżeli pod koniec gry udałoby się... O Jezus, na czerwonym dałem, po co niepotrzebnie. Ale jeżeli pod koniec gry chociaż uda mi się coś takiego osiągnąć, to możecie wymyślić jakąś, nie wiem, karę, golenie na łyso, na Nazario, albo nie karę, nie wiem jak to nazwać. Albo inaczej, może karę, jeżeli będzie się tak dało, ale mi się nie uda. No bo możliwe, że będzie to po prostu nielegalne mieć tak mocnego Parejo i nie będzie się dało, więc jak coś, komentarze są dla was. Tu nie wiem, czemu się taka dziura zrobiła w ogóle, no ładnie strzelił, ale skąd się wzięła ta dziura, czy jakimś wybiegłem, to nie wiem. Tu nie było spalonego. No stary, to jest niemożliwe, żeby to był spalony. I to jest niemożliwe, że to jest słupek. No nie da się finesa trafić. Ale idzie. Ale idzie. No to już musisz, Wirtz. Nie, on nie musi. Po co? Dobrze, Alvarez, no tu jest wolna. No nie taka wolna, trzeba jeszcze jednego zrobić. No i on to broni, no. Ogólnie, no ja patenty mam, tak? Mam patenty, na rożnego jeszcze nie dałem, bo nie było rożnego, ale no dałem jak grać. Wy mi dajcie proszę jakiś patent na wykańczanie akcji, bo no tutaj to ja mam ewidentnie problemy. Dobra, mamy rzut rożny. Jak gościu nie wychodzi bramkarzem, to tutaj mi ten tak stoi, nie? Ja centralnie trzy kreski z kawałkiem. Oj, teraz za mocno dałem. Ale, ale zepsułem. Może będzie kolejna szansa na rogala. Dobra, spróbuję chociaż nabić, bo chcę wam... Bardzo chcę wam to pokazać, tylko no, się zgubiłem teraz w rozegraniu, ale dobra. Dam tak, może się obkręcimy jakoś. No byleby to bramkarz wypluł, nie? Dobra, nie wiem, czy ja dzisiaj zdążę tego rożnego nabić, ale chodziło mi o to, że jeżeli chłop mi nie wychodzi bramkarzem, no to wtedy na tego tacha sobie wrzucam. Trzy kreski i trzy i pół kreski, albo trzy z takim delikatnym kawałkiem, trzy przecinek... Nie wiem ile. <laughs> Nie wiem ile, trzy przecinek coś, no trzy z kawałkiem po prostu. Czekaj, może teraz go nabiję na rogala. On to wyjął, prawda? No nie, no to nawet w bramkę nie było, stary. No z czym do ludzi? Dobra, Bellingham, no nie strzelam, w bramkarza ładuję.
A, no, nawet nie narożny, no. Ale musicie mi uwierzyć, że trzy i pół kreski i na tego wysokiego, co wam w środeczku stoi, nie? Parejo przy okazji, największy goat, ja zepsułem tylko podanie. A no i właśnie, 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 w tym E A F C bardzo, przynajmniej według mnie, i to nie wiem, czy wam potwierdzą, ale ja przetestowałem i jestem pewny, że tak jest, że ważne jest mieć jakiś spoko w miarę zmienników, nie? Takiego Dybale mam niewymiennego, to daję Van de Beeka, za Chiesę tutaj sobie daję Diabiego, kupiłem za siedem tysięcy i bardzo dobrze na zmianach chodzi. Llorente, nie, tu Gikersa wolę, chciałem go stestować na ten, jako zmiennika i dobrze chodzi. Tu mam Sushimena, no nie są to drogie karty, no, ja też nie mówię, żebyście konkretnie to kupili, ale jakichś takich fajnych, w miarę szybkich, fajnych, powtórzyłem fajnych dwa razy, w każdym razie zmienników, bo no ile razy mi zmiennicy wygrali mecz, to ja nawet nie jestem w stanie stwierdzić. Może od razu z jakąś brameczką chłopaki tu się... Aha, bo jeszcze zmian mi nie, za... nie załączyło. To, to jest w ogóle dziwne, że zmian nie załącza w przerwie meczu, tylko trzeba drugą przerwę. Dobre. Chiesa. Chiesa! Fałszem! To chyba muszę fałszem wykańczać, bo no finesem to jestem pewny, żeby nie było. Zdążymy jeszcze coś ukręcić? Dawaj, tym diabim. Jeszcze raz, jeszcze raz. I on z tym playstylem. Dobra, no nie rozpędzę się tak, ale Belli. Jeszcze? Jeszcze coś? A może taki... A, chciałem Rainbowa i Powera. Ja jak w E A F C dwadzieścia cztery, ale nie zdążyłem. No i w każdym razie, no, mamy wygranko. Kwalifikacja na luzie wbita. Jedna bramka stracona tylko. Po jakimś magicznym zniknięciu moim obrońcy. No, nie, nie wiem, czy ja coś zrobiłem, czy nie, powiem szczerze. Jakoś mi to umknęło. Więc polecam takie taktyczki ode mnie, bo mi się sprawdzają. A ja poodbieram jakieś paki. Tu mamy spoko. Coś za sezon pewnie jeszcze będzie fajnego. No, Pewek z dwa razy osiemdziesiąt. A to odebrałem, to to. Tego gościa też, w sumie on nawet na zmiennika mógłby się nadać. No i jeszcze coś sobie tu otworzymy. Co on myślałeś, że ja żartuję, że nie będzie fajnych paczek później? No ale chciałbym jakiegoś fajnego obrońca. Inform! To jest inform, prawda? Tak? Aha, ja go trafiłem już. A nie, nie trafiłem, to mu Koko. Okej. Okay. Razem z Wernerem, ciekawe niemieckie duo. Dobra, no ugotuj coś, stary, jakiegokolwiek fajnego obrońcę, nie? Proszę cię. Eś o, no. Kim Min-jae. Ale jemu chyba nogę ucięli. On chyba... Chyba zapomniał, jak się biega. A nie, nie zapomniał, jak się biega. No ale i Darwizji. To nie temu nogę ucięli. A, temu Skriniarowi ucięli. No ale on i tak się nam do składu nie zmieści. No niestety, ciężko będzie, ale może tu. trzy razy osiem, dwa plus. Nie ma karty z Ligi Mistrzów. No nie ma dzisiaj walkoutu. Co jest? Stary, trzy osiem dwójki. Jeszcze w duplikacie jedna. No to co? dwa razy osiem, cztery. Jakaś karta fajna z Ligi Mistrzów, walkout, coś, cokolwiek, inform, walkout.
S P, De Paul. To nawet nie jest De Paul, Palaciosa już mam. I Sabitzer. Sabitzer nic nie warty, nawet nie będę sprawdzał. Dam sobie tego do magazynu i... I co, no starałem się, ale przynajmniej macie na dzisiaj takie fajne rzeczy jak, no, nauczyłem grać. Może kogoś. Mi działa. Jak tobie zadziała, to napisz, że ci działa. A ja idę działać dalej z meczami, <laughs> hahaha, ale zakończyłem fajnie. Pozdro widzowie, trzymajcie się i... I pozdro dla was.